Będąc z wami zupełnie szczerym, to podchodzę piąty raz do nagrania tego materiału, ze względu na to, że coś mi się zawsze nie podoba, co ja w nim powiedziałem, ale jedno jest pewne i jeden był trzon wszystkich tych pięciu odcinków, odchodzę z Robloxa. Tak jest, na tym kanale nie pojawi się już żaden odcinek z Robloxa, nie będę go nagrywał, czy to Pet Simulatora, czy to komentary, czy to gier dla dzieci, po prostu tego nie będę na tym kanale robił, ponieważ stare gierki pokroju Lumber Tycoon nie generują wyświetleń, które są dla mnie wystarczające, Pet Simulator się skończył i nie mam co w nim robić, a gierek dla dzieci wy nie chcecie, dlatego doszedłem do konsensusu i najlepiej będzie opuścić tego Robloxa, żebym nie był już jego więźniem, żebym nie miał kajdanek na rękach. Nie, po prostu nie będę nagrywał Robloxa i tyle, bo nie sprawia mi on aż tyle przyjemności co kiedyś. I po prostu nie widzę dla siebie też miejsca na YouTubie, jeżeli chodzi o Robloxa, jeżeli chodzi o ten kanał, po prostu czegoś takiego nie widzę. Legenda znika, legenda umiera, tak jest. Nie będzie już Pedra na YouTubie, nie będzie już tego skina, prawdopodobnie jest to ostatni odcinek, gdzie go widzicie. Nie wiem, co by się musiało wydarzyć, żebym wrócił do Robloxa. Podejrzewam, że jakaś huczna premiera następnego Pet Simulatora. No wtedy prawdopodobnie bym wrócił, nie będę ukrywał, ale w innym wypadku, no sorry, ale niestety, niestety nie. Ale pytanie, bo skoro przez ostatnie sześć lat wrzucałem tutaj tylko filmy związane z Robloxem, to czy kończę nagrywanie, nie? Bo to jest też pewnie dla kilku osób ciekawe. Otóż tak szczerze to nie wiem. Będąc z wami zupełnie na poważnie szczerym, nie wiem. Jakby aktualnie nie widzę dla siebie spota, co ja bym mógł nagrywać na tego YouTube'a poza Robloxem, więc nie obiecuję. Nie wiem, czy to jest ostatni odcinek na tym kanale, co w sumie by były smutne pożegnanie. Nie, to nie będzie na pewno ostatni odcinek na tym kanale. Na pewno coś jeszcze spróbuję, bo chciałbym, mam pomysł na ostatni odcinek na kanale, ale chciałbym, żeby ten materiał wyszedł jednak za parę lat, a nie teraz, więc po prostu musimy się pożegnać z Robloxem. Osoby, które znają mnie, jakby oglądają mnie od dłuższego czasu, wiedzą, co ja sądzę na temat Robloxa, wiedzą, jaką ja mam personalnie opinię na ten temat, co się dzieje, jak to jest wszystko robione, żeby wiadomo, z dzieci wyłożyć jak najwięcej pieniędzy, to wszystko wiecie, a mi się po prostu tego nie chce robić. Nie wiem, może sobie będę nagrywał jakieś vlogi, może to będzie generowało sto, dwieście, trzysta wyświetleń, nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Jak trzeba będzie, to zacznę od zera, jakby zbudujemy może tu inną społeczność, innych ludzi, ale wiem, że też jest część młodsza osób, tak, część młodszej widowni, która jednak lubi oglądać sobie te brainroty, lubi nagrywa- oglądać sobie tego Robloxa, więc w opisie będziecie mieli link do kanału. Ja nie chciałem wam tego kanału promować, ale zauważyłem, że niektóre osoby i tak mnie wyśledziły, i tak mi specjalnie robią pod górkę, więc jeżeli ktoś ma i tak mi robić pod górkę, to i tak prędzej czy później znajdzie ten mój drugi kanał, będzie tam psuł statystyki, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany tematyką Robloxa, ale stricte takie głównej dla dzieci, czyli szybki montaż, dodatkowo gierki pokroju Escape Tsunami for Brainrots i tak dalej, no to macie w opisie link do tego kanału, możecie tam sobie wbić i co, dziękuję bardzo serdecznie, trzymajcie się, siemanko, yo, pa pa.